Scena druga. Sala pyszna w zamku Kirkora. Balladyna wchodzi zamyślona w bogatej szacie, z wstążką czarną na czole. Więc mam już wszystko. Wszystko. Teraz trzeba używać. Pańskich uczyć się uśmiechów. I być jak ludzie, którym spadło z nieba ogromne szczęście. Wszakże tylu ludzi, większych się nad mój dopuścili grzechów i żyją. Rankiem głos sumienia nudzi, nad wieczorami dręczy i przeraża, a nocą ze snu okropnego budzi. O! Gdyby nie to! Cicho. Mur powtarza. O! Gdyby nie to! Moja młoda żono, jakże ci w moim zamczysku? Spokojnie. Rycerze zbrojni czekają przed broną. Grabio, dlaczego tak rano i zbrojnie? Kochanie moje, odjeżdżam. Gdzie? Droga. Przysiągłem święcie taić cel wyprawy. Odjeżdżasz, ach ja nieszczęsna. Na Boga, nie płacz najmilsza, bo ci będzie łzawy głos odpowiadał nierycerskim echem. Ani mnie trzymaj przymileń uśmiechem, bo moje oczy olśnione po słońcu drogi nie znajdą. Niech pierś uniesiona ciężkim westchnieniem z krągłego obruńcu czarów nie rzuca. Niech twoje ramiona wiszą ku ziemi jak uwiędłe bluszcze. Gdzie jedziesz? Mężu, ja ciebie nie puszczę. Dlaczego jedziesz? Czyś przysiągł komu? Sobie przysiągłem. Bogdaj ogień gromu Bóg rzucał tobie przed konia podkową. Może piorunem twój koń przerażony, piorunem w bramę powróci zamkową. Więc ty na długo chcesz zaniechać żony? Za trzy dni wrócę. Czyś ty kiedy liczył, ile w dniu godzin, ile chwil w godzinach? Niechaj wie człowiek, że mu Bóg pożyczył życia na krótko. Niechaj odda w czynach, co winien Bogu. Lecz ty winien żonie pozostać z żoną.
Nic mnie nie zatrzyma. Muszę odjechać. Daj mi białe skronie. Przed ludzi okiem ty wiesz, że prawdziwe pocałowania dają się oczyma. A biedne usta, tak jako pierzchliwe jaskółki, muszą w lot z białego kwiatka chwytać miodową pocałunek muszkę. Bądź zdrowa, żono. Gdzie jest nasza matka? Może śpi jeszcze. Pożegnaj staruszkę. Nie mogę czekać. W skarbcu masz pieniążki. Szafuj i baw się. Daj mi czoło białe jeszcze raz, żono. Nie lubię tej wstążki. Czoło należy do mnie. Czoło całe. Rozwiąż tę wstążkę. Mężu, uczyniłam ślub. Ślub po siostrze, tak. Lecz gdy powrócę, to wiedz się z Bogiem, ale mi się wyłam z tego ślubu. Tak. Bo się pokłócę z tobą, kochanko, i to nie na żarty. Bądź zdrowa. Chamy na koń, niechaj warty czuwają w zamku. Mężu! Odjechał. Po co? Gdzie? Sumienia wężu, ty mi powiadasz, oto mąż odjechał szukać Aliny. Ona w grobie. W grobie? Lecz jeśli znajdzie grób, tak się uśmiechał, jakby chciał mówić. Przywiozę ją tobie, a zdejmiesz wstążkę, jak przywiozę.